Dziś przyjrzę się bliżej nowemu Renault Captur, modelowi, który przeszedł istotną metamorfozę nie tylko wizualną, ale i technologiczną. Przedstawię ceny nowego modelu. Tak, wiem, czekaliście na nie już od dawna. Wersje wyposażeniowe i dostępną gamę silnikową. Odkryję, co nowego przynosi ten popularny crossover i czy te zmiany są na tyle rewolucyjne, by przyciągnąć jeszcze więcej zwolenników marki Renault. Nowy Renault Captur otrzymał zupełnie nową twarz. Grill z facetowanymi elementami i wbudowanym nowym logo Renault, wyższa i bardziej pionowa maska. Ponadto wszystkie wersje modelu są w standardzie wyposażone w nowe światła wykonane w technologii Full LED. Podobnie jak w nowym Clio, projekt pionowych świateł dziennych LED przypominających połowę rombu powstał z inspiracji kształtem logo marki. Nowy design przodu jest bardziej elegancki i zarazem technologiczny. Nadaje nowemu Renault Captur mocną osobowość. Z tyłu pojazdu odnajdziemy bardziej kosmetyczne zmiany. Przez przeźroczysty klosz tylnych świateł można dostrzec układ lamp. Ten świadomy zabieg stylistyczny w połączeniu z nowym logo i przemodelowanym kształtem dyfuzora nadaje tylnej części samochodu nowoczesny wygląd i buduje wrażenie wysokiej jakości. Wewnątrz Captur przechodzi transformację, stając się jeszcze bardziej ekskluzywny. Nowe tapicerki we wszystkich wersjach również podnoszą atrakcyjność wnętrza. Bogate wyposażenie standardowe nowej wersji Esprit Alpine tworzy sportową atmosferę, która zachęca, by ruszyć w drogę. We wnętrzu można odnieść wrażenie wysokiej klasy, które można odczuć, patrząc na nowego Renault Captur. Nowy system multimedialny OpenR, bazujący na Android Automotive 12 i wyposażony w duży, prawie 10,5-calowy ekran, to krok naprzód w kierunku lepszej integracji i intuicyjności obsługi. System multimedialny OpenR Link posiada wbudowaną wyszukiwarkę Google. OpenR Link jest intuicyjny i prosty w użyciu i ułatwia codzienne korzystanie z auta. Dodatkowo system łączy się bezprzewodowo i przewodowo ze smartfonami wyposażonymi w Android Auto i Apple CarPlay. Nowy Renault Captur plasuje się w czołówce pod względem bezpieczeństwa biernego i czynnego. Jest wyposażony w aż 28 systemów wspomagania ADAS najnowszej generacji. Nowy Renault Captur dostępny jest w trzech wersjach wyposażenia. Evolution, w którym odnajdziemy m.in. klimatyzację manualną, stalowe obręcze kół typu FlexWheel 17-calowe, system multimedialny OpenR Link 10 cali, wyświetlacz wskaźników i zegarów 7-calowy, aktualizacja oprogramowania Over the Air, tapicerka materiałowa z przeszyciami, funkcja inteligentnej zmiany prędkości, system kontroli zmęczenia kierowcy, czujniki parkowania tyłem, kamera cofania, system wspomagania nagłego hamowania, funkcja połączenia alarmowego e-call, system awaryjnego utrzymania pasa ruchu, aktywny system wspomagania nagłego hamowania z funkcją wykrywania pieszych i rowerzystów, system kontroli bezpiecznej odległości i więcej.
Wersja Techno zawiera w sobie dodatkowo klimatyzację automatyczną, felgi aluminiowe 18-calowe wzór Techno Black, szyby tylne i boczne przyciemniane, ładowarka indukcyjna do smartfona, wyjmowana podłoga bagażnika, karta Renault Hands Free, tapicerka materiałowa ze wstawkami ze skóry ekologicznej, lusterko wewnętrzne elektrochromatyczne, lusterka boczne elektrycznie składane i sterowane, podgrzewane z czujnikiem temperatury zewnętrznej, tylne światła LED, czujnik deszczu i więcej. Ostatnia, najbogatsza, a zarazem topowa wersja Esprit Alpine zawiera dodatkowo felgi aluminiowe 19-calowe wzór Elixir, elementy wyglądu wewnętrznego i zewnętrznego Esprit Alpine, dwukolorowe nadwozie, cyfrowy wyświetlacz wskaźników i zegarów ponad 10-calowy, konsola pływająca, tapicerka ze skóry syntetycznej, kierownica pokryta skórą, lusterko bezramkowe, czujniki parkowania przód, tył, bok, kierownica podgrzewana, inteligentny aktywny regulator prędkości i więcej. Pod maską nowego Renault Captur znajdziemy szeroką gamę silników. Trzycylindrowy silnik 1.0 TCE Turbo o mocy 90 koni mechanicznych i momencie obrotowym 160 Nm, sprzężony z sześciostopniową mechaniczną skrzynią biegów. Silnik 1.0 TCE Turbo z fabryczną instalacją LPG o mocy 100 koni mechanicznych i momencie obrotowym wynoszącym 170 Nm podczas jazdy na LPG, sprzężony z sześciostopniową mechaniczną skrzynią biegów. Czterocylindrowy silnik 1.3 TCE Turbo typu Mild Hybrid 12V o mocy 140 koni mechanicznych i momencie obrotowym wynoszącym 260 Nm, sprzężony z sześciostopniową mechaniczną skrzynią biegów. Czterocylindrowy silnik 1.3 TCE Turbo Mild Hybrid 12V o mocy 160 koni mechanicznych i momencie obrotowym wynoszącym 270 Nm, sprzężony z automatyczną dwusprzęgłową skrzynią biegów typu EDC. Ostatni dostępny wariant to E-Tech Full Hybrid, czyli pełna hybryda, oparta na czterocylindrowym silniku benzynowym o pojemności 1,6 litra i dwóch silników elektrycznych o łącznej mocy systemowej 145 koni mechanicznych i momencie obrotowym wynoszącym 205 Nm, sprzężony z automatyczną kłową skrzynią biegów. Ceny nowego Renault Captur zaczynają się od 85 500 zł za wersję Evolution z silnikiem TCE 90-konnym. Na 4000 zł więcej wyceniona została wersja silnikowa z fabryczną instalacją LPG i mocą 100 koni mechanicznych. Z kolei wersja Techno startuje od 94 300 zł za silnik TCE 90 koni. 4000 zł więcej przyjdzie nam dopłacić za benzynę 100-konną z fabryczną instalacją LPG. Od 104 800 zł wyceniona została wersja z silnikiem Mild Hybrid 140-konna z manualną skrzynią biegów. 8000 zł dopłacimy do mocniejszego silnika 160-konnego sprzężonego z automatyczną skrzynią dwusprzęgłową EDC. Captur Techno E-Tech 145 Full Hybrid wyceniony został na 120 800 zł. W ostatniej, a zarazem najbogatszej wersji Esprit Alpine do wyboru mamy dwie wersje napędowe. Mild Hybrid 160 koni z automatyczną skrzynią EDC wyceniona od 123 800 zł I pełna hybryda E-Tech Full Hybrid 145 za 131 800 zł. I teraz, moi drodzy, pozwólcie, że zestawię dla Was dwa cenniki, nowy model i poprzedni. Do jakich wniosków można dojść? Otrzymujemy również trzy wersje wyposażenia. Jeśli porównamy te same wersje silnikowe, to możemy zauważyć, że ceny pozostały na tym samym, niezmienionym poziomie. W poprzedniej generacji do dyspozycji był silnik Mild Hybrid 140-konny z manualną, jak i automatyczną skrzynią biegów. Z kolei w nowym modelu wariant 140-konny dostępny jest wyłącznie z manualną skrzynią. Za to mocniejsza wersja 160-konna sprzężona jest z automatyczną skrzynią dwusprzęgłową EDC. Zatem mimo zmian, odświeżenia sylwetki, drobnych modyfikacji we wnętrzu, cena Captura pozostaje na tym samym poziomie co poprzednika. Jest to bardzo dobra wiadomość. Mam nadzieję, że podoba Ci się ten film. Jeśli tak, to super okazja, aby teraz zasubskrybować mój kanał. Kliknij także dzwoneczek, żeby na bieżąco otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Nie zapomnij też dać łapki w górę, to naprawdę pomaga w promowaniu moich filmów w algorytmach YouTube, co zwiększa ich zasięg. Dziękuję za wsparcie. Cieszę się, że jesteś częścią mojej motoryzacyjnej społeczności. A ja lecę dalej z tematem. Nowe Renault Captur jest nie tylko odświeżeniem poprzednika, ale przede wszystkim znaczącym krokiem naprzód pod względem stylistycznym i technologicznym. Z nowym wyglądem, ulepszonym wnętrzem i szeroką gamą opcji napędowych, ten model z pewnością zachwyci zarówno dotychczasowych, jak i nowych klientów marki. Co sądzicie o nowym designie Renault Captur? Czy preferujecie nową, bardziej nowoczesną stylistykę? Czy może wcześniejszy model był bliższy waszym gustom? Czy ceny nowego modelu są według Was adekwatne do oferowanych funkcji i technologii? Napiszcie proszę w komentarzu, co Wy o tym sądzicie i zapraszam Was wszystkich do dyskusji. Do zobaczenia już niebawem w kolejnym filmie na kanale. Cześć!